Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Sebastian Wierciak, witam serdecznie we wtorkowy poranek. Moim i Państwa gościem jest Szymon Osowski z Sieci Obywatelskiej Watchdog Polska.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Wy zajmujecie się jawnością, o tym jeszcze porozmawiamy, ale na początek chciałem, żebyśmy skomentowali sobie trochę ostatnie wyniki wyborów do Europarlamentu, ale na początek pytanie o frekwencję, 40%. Martwi to pana?
Bardzo. Na tej fali ostatnich wyborów i parlamentarnych, i samorządowych, i takiej fali, wydaje mi się, polegającej na tym, że ludzie uwierzyli, że wybory przynoszą zmianę. No 40% to jest bardzo mało.
Mhm.
No, powinno nas to bardzo martwić, że nie wierzymy trochę w te europejskie wybory i chyba trochę też to pokazuje, że nie doceniamy w naszym codziennym życiu tego, co przynosi Unia Europejska, to, co mamy dzięki Unii Europejskiej, ale też jaki ogromny wpływ Unia Europejska ma na wszystkie kraje członkowskie i na to, jak jest rzeczywiście silnym podmiotem międzynarodowym.
Czyli potrzebna jest jakaś kampania społeczna, żeby nam to uświadomić? Czy takie są, a my nie zwracamy na nie uwagi?
Ja bardziej myślę o tym, że powinniśmy rzeczywiście podebatować i też informować o tym, czym się zajmuje Unia Europejska, bo w przekonaniu moim zdaniem wielu osób to są te takie legendy o tym, jak prostujemy banany, albo teraz to słynne zakrętki.
Mhm.
I oczywiście to można zrobić w formie memów, ale nie poszukujemy takiej prawdziwej informacji o tym. I też ona do nas nie dociera, czym się zajmuje Unia Europejska, jak ona na nas wpływa codziennie. I to, co ja powiedziałem, no rzeczywiście trzeba zauważać, że jednak to jest międzynarodowy podmiot, który gwarantuje nam nawet bezpieczeństwo. I powinniśmy dbać o to, żeby to się rozwijało i te frekwencje były wyższe.
A jak pan ocenia same wyniki wyborów w Polsce? 21 mandatów dla Koalicji Obywatelskiej, 20 dla Prawa i Sprawiedliwości, 6 dla Konfederacji.
Jeżeli byśmy podsumowali liczby, oczywiście to trudno powiedzieć, bo też się nie powinno tak robić, ale jeżeli podsumujemy liczby i Prawa i Sprawiedliwości, i Konfederacji, jeżeli chodzi o procenty poparcia, ale też mandaty, no to trochę powinno nas to niepokoić. Bo jakby nie to, że namawiam, żeby nie głosować na określone partie polityczne, bo mamy wolność funkcjonowania partii politycznych, ale partie polityczne mają różne poglądy.
Mhm.
Jeżeli tak dużo mandatów przypada na partie, które w jakiś sposób kwestionują Unię Europejską, czy w ogóle to, dokąd zmierza Unia Europejska, bo można dyskutować o pewnych szczegółach, że coś działa, nie działa, ale duży głos, jeżeli chodzi o te dwa bloki polityczne, to jest w ogóle kwestionowanie jakby idei Unii Europejskiej. To powinno nas trochę niepokoić, również co widzimy w kontekście całej Europy, no bo tak naprawdę prawdziwą trzecią drogą stają się ruchy antyeuropejskie,
Mhm.
które, no, tak jak powiedziałem, kwestionują trochę tę ideę.
To szczególnie widać we Francji dzisiaj.
We Francji, no to jakby wydaje mi się, że ta sytuacja i decyzja prezydenta Macrona, ona, znaczy ja nie jestem politologiem, ciężko mi to powiedzieć, ale chyba jest dobra.
Mhm.
Znaczy, że jeżeli to jest taki wynik do wyborów europejskich, to postawienie teraz jakby wyborów wewnętrznych i powiedzenie, no dobra, to sprawdźmy, czy rzeczywiście tak jest, to jest dobra decyzja. Mam nadzieję, że dobra decyzja. <laughs> Zobaczymy po jej efekty, no ale to jest niebezpieczne dla całej Europy, bo to przypomnę, że jeżeli chodzi o ruch, który wygrał we Francji, no to jest też ruch, który sprzyja Rosji.
Mhm.
Znaczy, to są bardzo niebezpieczne tendencje.
A wracając do kraju, 12% Konfederacji wynika z tego, że wśród młodych między 18 a 29 rokiem życia to jest kilkadziesiąt procent poparcia.
Nie dziwi mnie to, muszę powiedzieć. I to jest postulaty, które akurat Konfederacja przedstawia publicznie, są to tak, również postulaty, które wydaje mi się, że trafiają do młodych ludzi, które są taką kwestią trochę buntu.
Mhm.
I bardzo dobrze, natomiast jakby nie niepokoi mnie to bardzo, że w tej grupie aż tak jest tak dużo głosów na Konfederację. No może to nie chcę tego bagatelizować, ale niepokoi mnie to dlatego, że no jest to chyba, każdy z nas trochę takie przeżywa, się zastanawia, stawia różne trudne nawet pytania, kwestionujące różne rzeczy, ale to też pokazuje, no bo to są też niebezpieczne niektóre hasła Konfederacji.
Mhm.
Jak dużo powinniśmy zrobić w takiej formie edukacji i dyskutowania o różnych rzeczach, bo no to też powiem, wydaje mi się, że trochę brakuje tego w polskiej szkole. Takiej rzeczywiście debaty o i teraz powiem oczywiście, to może zabrzmieć górnolotnie, o prawach człowieka, ale o ich wartościach, jak one nas chronią, o tym, co rzeczywiście, bo to tego ja nie powiedziałem, Unia Europejska bardzo gwarantuje nam, chroni nasze prawa i wolności. I to też było ostatnie lata pokazało, że instytucje unijne bronią po prostu demokracji. I o tym też powinniśmy pokazywać to, że młodzi ludzie mają wolność wypowiedzi, otwarte granice i te wszystkie rzeczy, z których korzystamy, no to jest to, że istniejemy w Unii Europejskiej, a nie dlatego, że ona powinna zostać zlikwidowana.
Mhm. Mieliśmy 4 mandaty z naszego okręgu lubusko-zachodniopomorskiego. Teraz mamy tylko 2, Bartosz Arłukowicz i Joachim Brudziński. To ma w ogóle jakiekolwiek znaczenie?
No oczywiście można powiedzieć, znaczy formalnie nie, dlatego że są członkami całego parlamentu i nie reprezentują regionów, o tym też zapominamy.
Mhm.
Oczywiście ważne jest to, że głosujemy w regionach, ale tak formalnie nie reprezentują naszego regionu. To są wybrani z naszego regionu, natomiast Joachim Brudziński w ogóle już w tej chwili nie jest związany, wydaje mi się, z naszym regionem. Ja mam taką też wiedzę tylko z mediów, że jest głównie jakby związany z Warszawą i to oczywiście w całej Polsce były takie różne przetasowania. Natomiast no, jakby ważne, żeby bronili interesów Polski i Unii w Unii Europejskiej, takiego myślenia rozwojowego, nawet jeżeli mielibyśmy przejść, bo też to jest ważne, od wielu lat jest debata i w państwach członkowskich, i w Unii Europejskiej, jaki powinniśmy kolejny model przyjąć, jak powinna się Unia Europejska rozwijać, więc jakby jeżeli o tym będą myśleć, no to dla nas wszystkich będzie dobrze.
Zmieńmy temat. Na Pomorzu Zachodnim mają się zmieniać statuty szkół po to, żeby właśnie środki unijne szkoły mogły otrzymywać. To w statutach ma nie być tych zapisów, które jakoś godzą w równość i obywatelskość. To jest pomysł marszałka województwa, tak?
Tak. Jutro jest Kongres Młodych na Pomorzu Zachodnim. Porozmawiamy o zdrowiu psychicznym. Jednym z takich elementów tego ma być o tym, o prawach w szkole. Znaczy, czy te prawa są przestrzegane, czy nie przestrzegane i jak one wpływają na osoby, które się uczą w szkołach.
Mhm.
Jedną z takich idei jest, oczywiście mam nadzieję, że to dojdzie do skutku, bo to jest problem nie tylko zachodniopomorski, ale ogólnopolski, że w statutach szkół jest dużo elementów, które naruszają prawo. I zakazy, nakazy, które są niezgodne z prawem, to są kwestie związane na przykład z wyglądem, czy z jakąś formą ubierania się, czy nie wiem, czy na przykład malowania się, że w takich statutach się pojawiają elementy, które nie mogą się tam pojawiać.
Czyli zakazy, nakazy? Czyli nie powinno się zakazywać na przykład malowania paznokci w szkole, tak?
Nie można. Takich rzeczy nie można zakazywać, nie może to się być.
Mhm.
To jest jakby jeden z elementów tych statutów. I rzeczywiście pomysł jest trochę taki, żeby jednym z kryteriów ewentualnie starania się środki unijne, oczywiście to jest wszystko w fazach projektowania czy wymyślania, było to, że jeżeli szkoła chce się ubiegać o takie środki europejskie na Pomorzu Zachodnim, to w statucie nie powinno być elementów, które naruszają prawo. I to jest bardzo ważne. Znaczy nawet nie już nie ta kwestia nieubiegania się, ale tych przestrzegania, no bo wracając nawet do tego pytania o wybory, no jeżeli my będziemy od samego początku pokazywać, bo to jakby też systemowo trochę wytłumaczę.
Mhm.
Osoby, które są w szkole, dzieciaki mają pełny dostęp do internetu. Oglądają różne media społecznościowe, gdzie ludzie im są popularne serwisy, też nie będę jakby, żebym kogoś nie pominął, mówił, gdzie tłumaczą, jakie są prawa w szkole, czego nie można robić.
Mhm.
I z jednej strony uczniowie, uczennice oglądają, że tego nie powinno być w statucie, tego i tego, a później zmierzą się z tą rzeczywistością w szkole, że to jednak wszystko to, czego nie powinno jest u nich w szkole.
Zaczynając od tego, że nie powinni tego oglądać na tym telefonie w tej szkole.
Na przykład, no, że nie można, znaczy nie w ogóle to jest fundamentalne. Ja wiem, że jest problem z telefonami w szkołach, ale nie można zakazać ich używania. Nie ma czegoś takiego. Nie może szkoła zakazać używania telefonów. Ale to jest jeden tylko z elementów.
A co z mundurkami? Też powinny zniknąć?
Ale jest rozwiązanie, jeżeli one będą wprowadzone i to jest w ustawie jest wskazane, że jeżeli to jest uregulowane, to one mogą być.
Mhm.
To z mundurkami.
No nie w każdej szkole są, ale...
Nie w każdej szkole są, ale to jest takie rozwiązanie, które pozwala w szkole, jest taka procedura, która pozwala je wprowadzanie. Ale jakby nawiązując do tego, to chodzi o to, że jeżeli z jednej strony mamy dostęp do wiedzy, że czegoś nie powinno być, a później w szkole to jest, no to jest taki rozdźwięk.
Mhm.
I ja się nie dziwię później, że młodzi ludzie mówią cholera, przepraszam za to słowo, że I żyję prawie codziennie w takim systemie szkolnym, który wiem, że on to łamie prawo. Więc dobrze, że jest takie myślenie. Słuchajcie, zróbmy tak, żeby nie było tego rozdwojenia, no bo później przychodzą populiści i mówią, to my zrobimy porządek z tym. No i młodzi ludzie mówią, no jak ktoś chce robić z tym porządek, to niech robi, to zagłosuje na tę osobę.
Mhm, czyli mundurek tak, ale już mogę mieć pofarbowane włosy, pomalowane paznokcie i telefon w kieszeni. W tą stronę idziemy.
Tak. Nie idziemy, takie jest prawo w Polsce. No jak się zmieni ustawa, to wtedy będziemy mogli o tym dyskutować. Natomiast nie możemy z statutami zmieniać powszechnie obowiązującego prawa.
Mhm. Aha, czyli te zakazy po prostu łamią prawo.
Łamią prawo, tak.
Okej. Zmieńmy temat, bo ostatnio przyglądaliście się jako Sieć Obywatelska Watchdog Polska jawnością zarobków w mediach publicznych, w tym w TVP.
To jest temat, który nam towarzyszy od wielu lat i wydawało się, że będzie takie, przez wiele lat towarzyszy. My próbowaliśmy wyciągnąć te informacje, to w cudzysłowie powiem wyciągnąć, bo rzeczywiście to jest długa droga sądowa.
Mhm.
Mimo że to jest instytucje publiczne, z pieniędzy publicznych opłacane i powinna być jawność wynagrodzeń, co jest, tu też prawo jest jednoznaczne w zasadzie. No nie udawało nam się przez wiele lat i przyszedł takie okienko powyborcze. Przyszło, że dużo informacji dowiedzieliśmy się o wynagrodzeniach dziennikarzy w ostatnich latach.
Czyli nowa władza pokazywała, jak zarabiali poprzednicy.
Tak, dziennikarza, tak.
Mhm.
I my zapytaliśmy, no skoro jest taka duża zmiana, to zapytaliśmy o tych, nowych, którzy są w mediach publicznych. Przecież wszyscy widzieliśmy zmianę. No i to też troszkę się tak z oporami dzieje, no ale dostaliśmy pierwszą taką dawkę informacji, ale to takie trochę puzzle, bo tak przekornie dostaliśmy, że na jednej liście dostaliśmy stanowiska, na drugiej jakby tak osobno zarobki i teraz nie wiadomo, jak to dopasować do tego, więc dalej trwa trochę taka zabawa, ale przypomnę o tym, że w Polsce jest bezwzględnie obowiązujące prawo, że w instytucjach publicznych, które finansowane są ze środków publicznych, jest w zasadzie jawność wynagrodzeń.
Mhm. Mhm. Czyli Kowalski powinien wiedzieć, ile zarabia burmistrz, moje wynagrodzenie.
Pana redaktora wynagrodzenie na przykład. Tak.
Okej, dobrze, czyli można o to pytać po prostu.
Każdy może pytać.
Mhm, dobrze. Dziękuję pięknie. To tyle, jeśli chodzi o część radiową i przenosimy się do internetu. Dalej dyskutujemy o jawności na radioszczecin.pl i na naszym radiowym Facebooku. Jak już zaczynamy o moich zarobkach rozmawiać, to szybko uciekłem do internetu.
To mam nadzieję, że teraz wszyscy wysyłają maile.
Tak to wyszło. <laughs> Tak, teraz będzie multum pytań.
<laughs>
Ja chciałem jeszcze zapytać pana o to, jak sytuacja w tych naszych małych ojczyznach wygląda, bo tutaj faktycznie po wyborach samorządowych ta jawność w gminach, w miasteczkach, to tam nierzadko mieliśmy takie sytuacje, że burmistrz burmistrzem, a za chwilę cała rodzina burmistrza zatrudniona gdzieś w gminie, w okolicy i tak dalej.
Że problem, znaczy, zacznę o tym zatrudnieniu. Znaczy, rzeczywiście gminy w Polsce są jednym z największych pracodawców, czy to w miastach, czy w mniejszych gminach. I ten sposób zatrudniania w gminach, budzi duże kontrowersje. Znaczy, to jest jeden z takich patologicznych sytuacji w gminach. I to też nie tylko chodzi o rodziny tak naprawdę, bezpośrednie rodziny, ale to mamy takie sytuacje, że na przykład radni pracują w jednostkach organizacyjnych gminy czy w spółkach komunalnych i okazuje się, że w zasadzie ci radni, którzy powinni kontrolować wójta, burmistrza, stają się jego pracownikami poprzez to, że wykonuje uprawnienia właścicielskie, na przykład w spółkach oni pracują. I to jest duży problem. My postulujemy od wielu lat, żeby był kompletny zakaz zatrudniania radnych w jakichkolwiek jednostkach organizacyjnych danej gminy. Znaczy, ja pamiętam, jak o tym pierwszy raz o tym powiedzieliśmy i takie oburzenie, że to wszyscy nauczyciele teraz, którzy są radnymi, będą musieli się zwolnić z pracy, tam wszyscy pozwolnieni z pracy.
Mhm.
No ale zapominamy, że podstawową funkcją Rady Gminy jest kontrola organu wykonawczego. No nie będę kontrolował tego, który mnie zatrudnia. No się, to jest kompletnie niemożliwe.
Okej. I teraz po tych wyborach coś się zmieniło, czy tylko było przetasowanie nazwisk?
Ja mogę powiedzieć też, bo obserwuję też nie tylko województwo nasze, ale dużo mam kontaktu z samorządem w całej Polsce. No i teraz tak, zacznę trochę od innej strony, bo przez wiele ostatnich lat padała teza o tym, że polski samorząd nam się udał. Znaczy to, że samorządy obroniły nam demokrację, można tak powiedzieć.
Mhm.
I to jest, znaczy chciałbym nam przestrzec przed tą tezą. Oczywiście się wiele zgadzam, że wiele samorządów było bardzo fajnych, ale czy one nam obroniły demokrację, czy one się nam udały, to każdy samorząd wygląda trochę inaczej, nawet jak to pierwsze pytanie było o zatrudnienie. I druga ważna rzecz, że bardzo dużo samorządów, ostatnie podwójne wybory samorządowe, te, które były 5 lat temu, czy 5,5 roku temu i te, pokazały, że w samorządach się naprawdę dużo ludzi wymienia. Znaczy zarówno jeżeli chodzi o wójtów, burmistrzów, jak i o radnych. I dlaczego ja to o tym mówię? Dlatego, że to są zupełnie nowi ludzie. Tacy, którzy przez wiele, bo mi się wydaje, że wiele lat samorząd był troszkę taki zabetonowany, że tak to była stała w miarę rada, tych wójtów, burmistrzów się tak dużo nie wymieniało.
Mhm.
Natomiast no teraz były dwie ogromne fale i są bardzo fajne osoby w samorządzie, które na przykład przez wiele lat były aktywne zawodowo w biznesie czy w organizacjach pozarządowych i one teraz poszły do tych rad czy na wójtów, burmistrzów i okazuje się, że jednostki potrafią w tym samym systemie zupełnie te samorządy zmieniać. I jest bardzo dużo takich perełek, które inspirują też inne samorządy.
Czyli to jest tak, że to są po prostu ludzie urodzeni już w wolnej Polsce i oni nie mają jakichś tam zaszłości też?
Tego to akurat też, znaczy powiem wprost, też chodzi o wiek.
Chodzi o młodość też, o wiek, czy nie do końca?
Znaczy to nawet nie jest ta kwestia urodzenia czy tam przyszłości, bo pewnie znaleźlibyśmy samorządowców, którzy na przykład urodzili się jeszcze przed 89 rokiem.
Mhm. Mhm.
W sumie ja też się urodziłem, <laughs> czy bym był, ale w takim sensie <laughs> dorośli.
No ja też, ale czyli dorośli przed 89. Mhm.
To są też jednostki, to bym nie, ale no, pewnie to, że Ktoś się urodził, powiedzmy, naprawdę już w wolnej Polsce i funkcjonował i wyjeżdżał za granicę i korzystał na przykład z tego, co rozmawialiśmy na początku, z dobrodziejstwa Unii Europejskiej, na przykład w programach Erasmus.
Mhm.
I taka osoba idzie do samorządu, na wójta, burmistrza, no to tylko zyskiem tak wielokrotnie, no bo to są inne pomysły, trochę odświeżenie, inne, nawet inna takie myślenie o tym samorządzie. Oczywiście ja teraz mówię o tej dobrych stronach, bo to zaraz ktoś, kto słucha nas, mógłby powiedzieć, a w moim samorządzie to jest koszmar od 20 lat, no bo się na przykład wójt nie zmienił.
Mhm.
Tak, ale to też pokazuje, że ten samorząd jest po prostu różnorodny.
I znowu zmieniamy temat i to tak wajcha w drugą stronę, bo chciałem zapytać o sztuczną inteligencję, bo to jest taki temat, który jest dla Sieci Obywatelskiej Watchdog Polska też ważnym tematem. Zresztą wy udowodniliście, jak można sztuczną inteligencję wykorzystać i wręcz manewrować, czy udowodnić, że osobowością roku Dziennika Bałtyckiego w zeszłym roku została wymyślona osoba przez OL.
Tak, to jest, że pewnie część z Państwa, która nas słucha, widziała takie systemy, że tam jakieś medium ogłasza, że jest konkurs na osobowość roku, że można wysyłać SMS-y.
Mhm.
No i rzeczywiście Martyna Regent, która jest członkinią Sieci Obywatelskiej Watchdog Polska, wymyśliła, że sprawdzi ten system i przy wykorzystaniu sztucznej inteligencji stworzyła nieistniejącą postać, którą zgłosiła w tym konkursie osobowości roku. I okazało się, że kompletnie nikt tego nie weryfikuje. I ta osobowość roku w tym konkursie tam zaistniała i wszyscy się cieszyli i na końcu dopiero się okazało, że to jest fikcyjna osoba. To też pokazuje, znaczy to dwie rzeczy pokazało. Po pierwsze pokazało, że te plebiscyty głównie polegają na tym, żeby zachęcać do głosowania na SMS-y, więc zawsze proszę sprawdzać te różne rzeczy.
Mhm.
A druga rzecz, że ta sztuczna inteligencja no, może dużo zamieszać w różnych rzeczach. I to powoduje, że i tu bym doceniał te organizacje pozarządowe, które zajmują się dezinformacją, że to jest bardzo ważne. To też w kontekście edukacji takiej, powiedziałbym, w szkołach, że na przykład polecam Demagog, organizację pozarządową Demagog i ich strony, oni obalają różne dezinformacje, że bardzo dużo będziemy musieli w następnych latach poświęcić na to, żeby działać przeciwko dezinformacji i to jest chyba ogromne wyzwanie dla całego państwa, jak i też dla dziennikarzy i organizacji pozarządowych.
Mhm, czyli uciekamy znowu przed fake newsami, tak?
Tak, my musimy uciekać, ale też polecałbym nam wszystkim zawsze sprawdzać źródła. Nawet jeżeli to są duże ogólnopolskie dzienniki czy radio, czasami warto nawet sprawdzić. Nie oceniam, że jest problem, że dziennikarze wprowadzają fake newsy, ale taki dobry nawyk, żebyśmy mieli, że starajmy się zawsze sprawdzić drugie źródło, poszukajmy, zobaczmy przynajmniej, czy tak jest, zanim bo wywołamy, bo też jest ważne, przecież dezinformacja, główne pole dezinformacji są media społecznościowe i widzimy sami, jak bardzo łatwo w mediach społecznościowych rozpalić ogień i wywołać burzę, a na końcu się okazuje, że może troszkę to było inaczej.
Dużo ciekawych, różnych tematów dziś w rozmowie pod krawatem, a moim Państwa gościem był prawnik Szymon Osowski, szef sieci obywatelskiej Watchdog Polska.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.